Jedna z moich ulubionych mieszanek zanętowych na jesień i zimę, kiedy woda jest zimna, to Sensas Gros Gardons czarny, drobno mielony, pomieszany z czarnym lejkiem. Mieszamy je pół na pół i ona działa bardzo dobrze na leszcza, na krąpia, na płotkę, na wszystkie te ryby, które chcą brać w zimnej wodzie. Obie te zanęty są czarne, w związku z tym po wymieszaniu ta mieszanka też jest mniej więcej tego samego koloru. Na dwa kilogramy zanęty, bo tyle mam tutaj w wiadrze, dajemy na początek litr wody, mieszamy, przecieramy przez sito, czekamy piętnaście minut i po piętnastu minutach dodajemy jeszcze trochę, już wtedy według uznania, żeby była właściwa konsystencja. Po wymieszaniu ta mieszanka jest praktycznie idealnie czarna.